Masakra, co T V P odwaliło. Jeszcze gorsze oddziaływanie na psychikę.
Wiedziałem, czy wam pokazać cycki.
Nie pokazuj.
O! Trochę czekać się wyrywamy.
Nie. Nadal nie mogę uwierzyć w to, co się wydarzyło. E, Dziewczyny zaczęły strasznie przeklinać, że trzeba, kurczę, chudnąć.
Witam moich widzów na moim kanale.
Cześć, witam Was w tygodniowym vlogu. Właśnie weszłam do pracy. Jestem póki co jeszcze sama. Dojeżdżałam dzisiaj z Gołanic i jestem w sumie w szoku, bo udało mi się dojechać w niecałą godzinkę, a zwykle stoję w dramatycznych korkach. Musimy pomieszkiwać <laughs> przez najbliższych parę dni właśnie u Dawida rodziców w domu, żeby przypilnować dom, bo, bo jego rodzice wyjechali. No i ja w tym tygodniu będę się w ogóle ratować cateringiem, bo zawsze te dojazdy nas tak dojeżdżają, mnie do Poznania codziennie, tam i z powrotem, że no, jeśli mamy mieć cokolwiek z dnia, to nie ma już absolutnie czasu na gotowanie. I wzięłam sobie jakąś taką dietę fit. Na śniadanie mam ciemne pieczywo z pasztetem jakimś, z konfiturą z czerwonej cebuli ogórek. Na obiad mam pełnoziarnisty, razowy makaron. Tutaj jest jakiś sos taki pieczarkowy. I fajnie, bo na drugie śniadanko mam jakiś taki sernik Lion. Dam Wam znać, czy jest dobre. W tym tygodniu w ogóle też nasza ekipa w pomniejszonym składzie. Karolina się rozbija w Paryżu, Oksany nie ma i wraca dopiero we wtorek lub w środę. Celina dzisiaj na nagrywkach. Weronika dopiero będzie w środę, bo jeszcze ciśnie z uczelnią. Także no, w poniedziałek zaczynamy pracę w sumie we trzy, ale jeszcze czekam na dziewczyny. Aż Wam muszę pokazać, bo ostatnio ogarnialiśmy sesję zdjęciową i takie piękne kwiaty udało nam się dorwać właśnie w kwiaciarni dosłownie obok biura. Pokazywałam Wam na stories, że byłam właśnie w weekend w Ikei. Dokupiłam dwa biurka do biura i tutaj już częściowo jest ten zestaw taki balkonowy, który udało mi się wyhaczyć w Ikei. W tym roku są naprawdę przepiękne, ale niestety nie było wszystkiego na stanie, więc częściowo musieliśmy zamówić internetowo. Mam nadzieję, że w tym tygodniu już wszystko będzie przygotowane, poskładane, to jeszcze w tym vlogasie Wam pokażę. I jeszcze lustro do stylówek. Pokażę Wam dzisiejszą poniedziałkową, którą zarzuciłam na siebie naprawdę od niechcenia. W ogóle mi dzisiaj rano było strasznie zimno. Mówię, kurczę, wskakuję w bluzę. Założyłam właśnie bluzę z mango, do tego e, jeansy dorwane na Modivo, to jest marka Victoria Beckham, New Balance, trench i okulary Gigi Studio.
Będzie posikać.
Co robisz? Powiedz, powiedz, no cofnij się i opowiadaj. Co robisz?
Do naszego teamu niedługo będzie dołączać nowa osoba, którą będziecie mogli niebawem poznać i przygotowujemy jej stanowisko.
Hmm?
Ja, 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 ja.
A Beyoncé, a ty co?
Jak babka stara. Oj, oj.
<laughs> Nowe paznokcie. Trzeba tak...
No, y, cześć!
Co tam? <laughs> Tak, tak, tak.
Minęło. A powiedz, Celina, co, co takiego powiedziałaś brzydkiego, że musisz robić przysiady? Co to było za słowo?
Nie powiem. Nie powiem! Może ty powiesz.
A na jaką literkę?
Ile już?
Trzy.
Trzy były.
Co to mamy za grę?
Tak, to jest super gra, którą wymyśliłyśmy przy poniedziałku. Mianowicie ostatnio dziewczyny zaczęły strasznie przeklinać. Ja nie mogę tego słuchać.
Dziewczyny! Dziewczyny! Halo, a ty to co?
Nie, to nie przesadzaj.
Queen.
Nie tak strasznie, bo nas wezmą za jakąś, wiesz.
Pomidor. Strasznie, po prostu. No i
Ale ty jesteś w tym teamie też tych przeklinających, kochana.
Celina musiała odkupić swoje winy dziesięcioma przysiadami. I no, za
Za każdy.
Za każde przekleństwo, tak.
każde przekleństwo. Powiem Wam, że nadal w to nie wierzę i nie mogłam się doczekać, aż Wam o, o tym w ogóle będę mogła tutaj powiedzieć, ale już jesteśmy po preorderze, po premierze naszego pierwszego produktu, jakim jest e-book dotyczący Instagrama, który nosi tytuł Jak umieć w Instagram. Dowiecie się z niego, jak zacząć swoją przygodę na Instagramie, jeśli chcecie podejść poważnie do tematu i zacząć na tym Instagramie zarabiać. Znajdziecie tam szereg tipów dostosowanych do obecnych trendów, do zmian na Instagramie. Są rozdziały poświęcone formatowi wideo, rolkom. Jest też dodatek z takimi pomysłami na estetyczne zdjęcia, które super wpisują się właśnie w obecne trendy. Podrzucam Wam link do naszego e-booka w, do sklepu w opisie. I no, chcę podziękować w ogóle wszystkim, którzy złożyli zamówienie, bo no, nie spodziewałyśmy się kompletnie, że ten produkt odniesie taki sukces, jest tak pozytywny feedback, także w, w ogóle od influencerów. Także dziękujemy za wsparcie, za kilkaset zakupionych sztuk, to w ogóle przewyższyło nasze jakieś najśmielsze oczekiwania, marzenia. E, Dzięki. Cześć! Dzisiaj mamy wtorek, jestem właśnie w drodze do pracy, standardowo stoję w korku na wiadukcie, więc stwierdziłam, że się do Was odezwę, bo jeszcze trochę sobie tutaj postoję. Dzisiaj czeka mnie bardzo fajny dzień w pracy, bo będę planowała content na najbliższe dwa tygodnie na mój YouTube, na TikToka, ale też podcastowe tematy, także bardzo się cieszę. Czego zapomniałaś?
Wow.
Malina zapomniała, że nagrywamy vloga z tego tygodnia. Ja nie wiem.
Ale jeść nie zapomniałam.
A propos jedzenia, dzisiaj mam jakąś z cateringu też czekoladową owsiankę z frużeliną truskawkową, a jest całkiem niezła.
Czytałeś całego?
Zobacz!
Tego Dzisiaj wyrywamy łeb.
Nie.
To Zosia przyszła, a od razu przekleństwo lecą.
Gdzie?
Ile mam?
Dobra.
Trzy.
Siedem.
Zanim znajdziemy odpowiedź właściwie po co producenci
Dlaczego mnie nikt nie zapytał o zdanie?
moglibyśmy się trzymać jednej tabeli, te wszystkie rozmiary zunifikować. Ja muszę jeszcze dopytać, czy ta nomenklatura, te oznaczenia dotyczą tylko odzieży damskiej, czy również męskiej?
Ej, halo?
Czy my panowie...
No i znowu cały czas twój filmik.
Halo?
To jak taki sim, e, stoisz i...
A oni ci wyciągnęli linkę.
A oni cię zamurowali w basenie.
Jadą.
A koty jadą! Program śniadaniowy, czyli co pan, że trzeba kurczę chudnąć i trzeba, i że kobiety, i kurde rycie w bani, że kobiety
Że trzeba wciskać się w mniejsze.
Że musimy...
mają się mniejszyć w mniejsze, mieścić w mniejsze rozmiary.
Tak.
Nieprawda! Nieprawda! No co?
No nie. Jestem normalnie...
Dobra, dalej.
Ja się tylko tak...
I don't think I'm a drama.
Maybe I am. No i uwaga.
Słuchajcie, zawsze jest e, dobry moment, aby zrobić sobie przysiady.
No tylko dlatego robisz przysiady.
To się liczy?
Ale będę miała fajną dupkę na wakacje.
Trzy, cztery, pięć.
Ale w końcu, w końcu ta kobieta.
No, w takim tempie to ja w przyszłym tygodniu. Nicki Minaj wejdzie do wichura, nie?
O, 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 o.
No, urośnie mi ten dobry bat.
Tam e, Lilka e, liczyła.
Lila, ile tam było?
<laughs>
Lilka, żebyś ty, kurde, też zaraz nie robiła.
Co mówisz?
Kurde.
A, dobra. To się nie liczy.
Dobra.
<laughs>
Chcę Wam pokazać moją dzisiejszą stylizację, bo jestem z niej bardzo zadowolona. Wrzucam Wam tutaj screen stylizacji, którą się zainspirowałam. Bardzo w ogóle spodobało mi się takie budowanie warstwowości i połączenie w ogóle spódniczki. To jest spódniczka z Lamani z taką długą koszulą. Koszula też jest z Lamani. Mam pod spodem też top w formie bokserki, który nawiązuje fajnie kolorystycznie właśnie do koloru spódnicy. Do tego skarpetki, sneakersy i zarzucona szara bluza Dawida, która też jest tutaj fajnym przełamaniem. Jak tam, Gustaw u ciociuni, dobrze?
O!
Cały team w komplecie poza biedną Zosią, która miała wczoraj niestety wyrywaną ósemkę i no zgonuje trochę w domu.
To ja idę po tobie.
Gustaw, zamienisz Zosię? <laughs> Nie.
Mam dobrą technikę?
Na przyszłość.
Dobra. O, Ej, i na każdym filmie mam ała, strzyka mi w kolanie.
Dzisiaj mam ostatni dzień cateringu i obiad pachnie tak pięknie. W ogóle nie pomyślałabym, żeby połączyć ryż z cebulką. <laughs> Wydaje mi się, że to ten zapach. Tutaj jakiś um, kurczak, chyba zrobiony trochę na orientalnie, pod taką pierzynką warzywną i surówka. Zabieram się za jedzenie, bo jestem mega głodna. Właśnie pracujemy nad kolejnym fajnym projektem i słuchajcie, dzisiaj mam perfect color match, a konkretniej color blocking, czyli zestawienie kolorku pomarańczowego właśnie z takim nasyconym chabro. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Nie do końca moje klimaty, <laughs> jeśli chodzi o łączenie e, takich ostrych kolorów w stylizacji, ale styl. E, na czas dzisiejszej sesji e, dla marki kosmetyków do włosów e, przenieśliśmy swoje biuro do tego pokoju i powiem Wam, że naprawdę całkiem mi się tutaj podoba. Jeszcze bym walnęła ja coś fajnego tam właśnie na ścianę. Może jakiś właśnie taki fajny moodboard na tablicy, pięknie by to wyglądało. No ale jest to nasz pokój nagrywek. Ale muszę Wam powiedzieć, mamy dzisiaj, czekajcie, zgaszę światło. O, będzie lepiej widać. E, dzisiaj mamy dzień właśnie sesji zdjęciowej, nagrywek dla jednego z naszych klientów. E, dziewczyny działają w temacie, a ja, słuchajcie, się tak sfrajerowałam. Miała być pobudka o godzinie piątej, czego strasznie się oczywiście obawiałam, no bo słuchajcie, no to jest środek nocy. Błagam. <laughs> E, no ale nie udało mi się wstać o tej godzinie. Celina przyjechała i mówi: Oliwia, gdzie ty jesteś? A ja, no wyżej jestem, ona. Okej, dobra. Za ile będziesz? Ja mówię, daj mi pięć minut. Zgarnęłam wszystkie rzeczy, na szczęście pakuję się zawsze dzień wcześniej, ale nie przygotowałam sobie ciuchów. No i przed Wami stylizacja ratunkowa moja, czyli taki pewniaczek, w którego bym wskoczyła, jakbym nie wiedziała, co na siebie załóż- założyć, czyli właśnie dzisiaj dżinsiki, sportowe buty, jakaś marynarka z takim fajnym akcentem oversize'owa i ten topik jest akurat z Bershki. Oczywiście, jak widzicie, nie zdążyłam nałożyć na siebie make-upu, ale tutaj widać te przebarwienia, z którymi mam straszny problem. Ale też dzięki Waszym polecajkom zaczęłam sobie stosować produkt, no i zobaczymy, czy okaże się skuteczny. Jeśli tak, to na pewno Wam go polecę i pokażę na storieskach.
E, jedziemy na plażę i będziemy mieć sesję zdjęciową.
A nie pracować! <laughs> Celinka kieruje dzisiaj. <laughs> Wyrwana z pracy na pięć minut, <laughs> żeby pokierować.
Ja to tylko kieruję, kochani.
No, pozdrowienia.
Pozdrawiamy. Witam moich widzów na moim kanale.
U nas klasyczny poranek. Myjący się Gustaw. Gustaw, gdzie ty jedziesz do pracy? <laughs> Zawsze sobie siedzi tutaj koło mnie w transporterku, nie? No tak. Już pójdziesz w kimę zaraz. Dobra, słuchajcie, muszę się trochę wyżalić, bo miałam e, niemały mindfuck w weekend e, i w sumie nadal nie mogę uwierzyć w to, co się wydarzyło. E, bodajże w sobotę dostałam pierwszą wiadomość jakoś rano, nie wiem, chyba około godziny dziewiątej. E, w zasadzie było to zdjęcie. Zdjęcie mojej twarzy w T V P, w śniadaniówce. I tak patrzę na to, mówię, kurczę, what the fuck, o co chodzi? No i później faktycznie zaczęło napływać coraz więcej wiadomości od Was, że mój materiał, który pewnie kojarzycie z YouTube'a o rozmiarówce szalonej w sieciówce Zara, o tych takich oznaczeniach na metkach przy ubraniach z Zary, czyli kółko, trójkąt i kwadrat. Mówiłam tam o zaniżonej, zawyżonej rozmiarówce, jaki to ma wpływ w ogóle na samoakceptację kobiet, na postrzeganie własnego ciała. Po prostu jak sieciówki, konkretniej Zara w tym wypadki, wypadku, manipuluje rozmiarówką i wpływa na niestety często gorszy stan psychiczny kobiet. Ja kompletnie nie wiedziałam o tym, że T V P zamierza wykorzystać mój materiał. Nie wpłynął do mnie żaden mail z zapytaniem. Już w ogóle nie wspomnę o tym, że uważam, że powinnam zostać zaproszona na kanapę, bo jestem autorką tego materiału. To ja włożyłam w niego serducho, włożyłam w niego czas, e, moją, podzieliłam się moją wiedzą, poszłam przymierzyć te ubrania. E, nie jest to moje odkrycie, tak jak powiedziano w T V P, tylko jest to odkrycie jakiejś dziewczyny na TikToku. Ja trafiłam na ten odcinek i po prostu po-, postanowiłam sprawdzić, czy te symbole faktycznie mają odzwierciedlenie w rozmiarach i bazując na ty-, tych przykładach spodni okazało się, że tak. No i T V P generalnie e, zabrało sobie ten materiał bez jakiejkolwiek mojej zgody. Ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że ten materiał śmiga publicznie na YouTubie, ale still uważam, że tak się po prostu nie robi. Powinnam dostać choćby maila informacyjnego, że dzień dobry Pani Oliwio, zamierzamy wykorzystać Pani materiał w pytaniu na śniadanie. Będziemy wdzięczni za odpowiedź, czy nie ma Pani nic przeciwko. Tymczasem na kanapie śniadaniówki zasiadły dwie panie stylistki, personal shopperki, whatever. Jedna podkreślała chyba kilka razy, że jest personal shopper. No ale okej, ja zaproszenia do pytania na śniadanie nie przyjęłam już we wcześniejszym czasie.
Bodajże w zeszłym roku, dwa lata temu, no ale podejrzewam, że dlatego śniadaniówka nawet nie podjęła próby kolejnego zapraszania, kolejnej próby zapraszania mnie, ale w tym momencie mój film jest kojarzony z wizerunkiem tych pań i ich wypowiedziami, z którymi ja się też nie zgadzam. I też nawiązując do tego, w ogóle polecam Wam obejrzeć to, bo zastanawiam się, jaki cel był w ogóle zaproszenia tych pań, skoro słychać, że ani nie zapoznały się dobrze z tym materiałem, po prostu gadały niekiedy totalne głupoty. Um, a jeśli już w ogóle się wypowiadały, co było dość sensownego, no to to były informacje powielone z mojego filmiku. Także wystarczyło generalnie na antenie puścić mój filmik i tyle. I wydźwięk byłby nawet lepszy, bo to, co mnie w sumie najbardziej uderzyło w tym materiale, to że panie, jedna z pań, druga chyba też potwierdziła to, bo ja celowo obejrzałam ten materiał, mówię, nie wypowiem się, dopóki tego nie obejrzę, no bo wiadomo. No i <laughs> pani na antenie zadała pytanie, prowadzący zadali pytanie, czyli jeśli panie chciałyby wcisnąć się, zmieścić się w mniejszy rozmiar, no to które oznaczenie, ciuch z którym oznaczeniem mają wybrać? No i panie mówią, trójkąt, bo to jest zaniżona rozmiarówka. Tak, zgadza się, że to jest zaniżona rozmiarówka, ale no nie, chcąc się zmieścić w mniejszy rozmiar, trzeba wziąć ciuch, gdzie ta rozmiarówka będzie zawyżona. Także to jest totalny bullshit i nieprawda i widać, że po prostu panie nie wiedziały kompletnie, o czym mówią. E, kolejna sprawa, która mi się jeszcze bardziej nie spodobała, e, to w ogóle sugerowanie na antenie, że panie miałyby chcieć mieścić się w mniejszy rozmiar. Kurczę, jak można w tych czasach powiedzieć w telewizji publicznej w ogóle coś takiego i jeszcze tak sobie luźno o tym rozmawiać i doradzać tak, jeśli chcesz się zmniejszyć w mniej, zmieścić w mniejszy rozmiar, to weź ciuch oznaczo-, oznaczony trójkącikiem. Boże ludzie, nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak niską samoocenę mają dziewczyny, kobiety, e, przez e, sztucznie też wykreowane media społecznościowe i po jaką cholerę chcieć wciskać się albo sugerować e, chęć wciśnięcia się w mniejszy rozmiar. Wiadomo, że ludzie oglądając ten materiał i słuchając, no to podświadomie kodują sobie w głowie, że okej, czyli jak będę chciała założyć zamiast rozmiaru czterdzieści trzydzieści osiem, to muszę brać trójkąt, co jest, podkreślam, nieprawdą, ale no wiecie, o co chodzi. To jest po prostu rycie bani. Em, to jest po prostu straszne. Straszne i nagrałam w ogóle w tym temacie TikToka e, i jestem bardzo, bardzo zła na to, że też takie wypowiedzi mogą być później kojarzone z moim filmem, no bo mm, Umówmy się, część obserwatorów, widzów, która oglądała tą śniadaniówkę, nie obserwuje mnie, a będzie kojarzyć mój materiał, y, raczej część w ogóle tego materiału z tymi wypowiedziami stylistek, gdzie wydźwięk mojego filmu był zupełnie inny, bo ja w tym filmie mówię, że okej, traktujmy te symbole, rozmiarówkę poglądowo, żeby wiedzieć, jak się poruszać w sklepie, co zamówić, co przymierzyć, natomiast rozmiar nie ma znaczenia i powinniśmy nosić to, w czym czujemy się po prostu dobrze i tyle. A to jest po prostu jeszcze niestety bardziej, yy, jeszcze gorsze oddziaływanie na psychikę kobiet, które i tak mają ogrom kompleksów, które często nie potrafią sobie z tym poradzić, dołują się przez wagę, ponieważ jest jakiś, nie wiem, taki określony kanon piękna, tak, yy, chory, yy, że kobieta musi dążyć do tego, żeby być szczupłą. Także nie wiem, dajcie znać w ogóle, co o tym myślicie. Też nagrywam dzisiaj tą wypowiedź w emocjach, więc może ona być częściowo nieskładna i tak dalej, ale mam nadzieję, że ten, będziecie wiedzieli, o co mi chodzi, jaki jest wydźwięk tego, no masakra, co T V P odwaliło. I co ciekawe, dostałam jeszcze kilka komentarzy w odpowiedzi na mój film na TikToku, że jeszcze kilku innym twórcom też sobie pozabierali filmik, w tym wizerunek jakiejś małej dziewczynki z mamą. W ogóle dla mnie jakaś totalna abstrakcja, no, no nie robi się tak. Radzę T V P wykazać się jakąkolwiek przyzwoitością i kulturą i w przyszłości po prostu chociaż informować twórców o tym, że będą sobie zabierać ich materiały i robić z tego super chwytliwe temaciki, skoro już nie mają <laughs> pomysłu na nic swojego. Peace. Ale nie ten peace.
Cheers Stories. No i piąteczek Cheers Stories.
Taki piąteczek, ta tutaj tańczy, uczy się <laughs> na TikToka. Nawet nie wie, że ją nagrywam, a ta kobieta chodzi w szlafroku i <laughs> co tu się dzieje?
A ja.
A tutaj ktoś próbuje y, pracować. Ja nie wiem, ja nie wiem. Ciekawe, kiedy Oliwia się zorientuje, że ją nagrywam. No chyba nie. <laughs> Ona jest w świecie TikToka. <laughs> Tak?
A Marina już w świecie weekendu.
Jak myślicie, co to za taniec? Już niedługo premiera na TikToku Cheers My Heels.
My już mamy piąteczek. Ja jeszcze robiłam ostatnie zdjęcia tego pięknego setu od marki Kappa lnianego. W ogóle rewelacyjna sprawa, jeśli chodzi o takie ficiki wiosenno-letnie. Dzięki wielkie za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. W ogóle zapraszam Was na nasz instagramowy profil Cheers Stories, bo od poniedziałku rusza tam ciuchowe wyzwanie, outfity do biura. Każdego dnia będziemy ubierać się w innym kolorze, w sensie będziemy wybierać inny kolor przewodni stylizacji. No, to tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!